Nie ma to jak najpopularniejsze dziewczyny w szkole. Spójrzcie na nie. Jeszcze nie zrobiłyśmy sobie dzisiaj selfie. Pamiętaj o filtrze. Hej, ucięłaś mi głowę. Jeszcze raz. Cheese! Zadowolona? Nie. Problemy bogatych lasek. Ja mam inne rzeczy na głowie. Jak na przykład wyrzucanie śmieci. Skąd to się tu wzięło? Selfie są teraz w modzie, tak? No dobra. Muszę tylko wszystko przygotować. Jeszcze telefon? Teraz będzie się trzymał. Domowej roboty statyw. Okej. Hej, Essie. Ja? Tak. No dobra. Zrobimy sobie razem selfie? Zmieścimy się w kadrze. I co? Wow, ale fajne fotki! I naprawdę mnie nie ucięło. Essie? Halo! Mogę tu z tobą zostać? Co ty wyprawiasz? Podoba ci się moja sukienka? No, śliczna jest. Trzymaj drinka, dzięki. Czy to Miki? Co ona ma na sobie? Nawet moja babcia by tego nie założyła. Dobrze, kochani, zaczynamy imprezę. Ale ładny ten balon. Mam pomysł. Chcecie błyszczeć jak gwiazda? Gotowe. Jeszcze utrwalę to lakierem, żeby nic się nie sypało. Ładnie, co nie? Mniejsza. Miki? Ale ma fajną sukienkę. Ha? To się nazywa gwiazda. Gdzie ją kupiłaś? A ja to co?
Muszę się pozbyć tych porów. Spokoju mi nie dają. Imprezka? To oznacza zakupy. Bez umiaru. Może to? Albo futro? Och, teraz jest idealnie. Wow! Czy mogę wejść w tym stroju? Wiem, wyglądam zjawiskowo. Dzięki. O, hej wszystkim. Podoba wam się, co? Hej, Nie umiesz czytać? Mam kokardkę. Nie! Wredny jesteś. Wracam do domu. Nie stać mnie na sukienkę. Co on chce od mojej opaski? Zaraz. Chyba wiem, co robić. Trzeba tylko zrobić małe poprawki. I już. Moja suknia balowa. A tak może być? O to właśnie chodziło. Dzięki. Gdzie kupiłaś tą sukienkę? Opowiadaj. O, wygląda jak worek na śmieci. W sumie to będzie jej pasować. Nie ma za co. Całkiem ładny ten kolor. Oła! Wybacz. Matko? Dzień dobry. Poczekam sobie tam. Już kończę. Ale wybór? A jakie ceny? Niech to! Nie stać mnie na taki manikiur. Jest tu coś? Co ona wyprawia? Przyszła bez kasy? To jednak nie dla mnie. Ale bieda. Szkoda, że nie mogę zapłacić tym. A może mogę? Wyprostowany spinacz można zamienić w dosłownie wszystko. Nawet w zdobienie. Wystarczy go owinąć. Fajnie wygląda, co? I do tego za darmo. Nikt takich nie ma. Kreatywność się opłaca. Dzięki. Co to? Nie będę płaciła za takie coś. Masz mi zrobić to, co ona. Ha, ale ja nie umiem.
Wszyscy gotowi? Tak, będzie zachwycona perfumami, które dla niej zrobiłem. Wow, zrobiłaś jej plakat. Ach, sprawdziany to kompletna strata czasu. O rany, już tu jest! Dobra, pozwolę ci poprawić mój makijaż. O wow, twoja cera jest idealna. Podpisała! Podpisała mój plakat! Zrobiłem go z lilii, bo wiem, że to twoje ulubione kwiaty. Pachnie cudownie. Skórka od banana? O nie! Uratuję ją! Nie! O rany!
Udało się! Ocaliłem ją. Okej, bądź dzielna. To nic, że jesteś nowa. Cześć, jestem nowa. Świeżak? Nie mam na to czasu. Ktoś nowy? Jakaś kujonka. Chyba się tu nie wpasuje. Lepiej znajdę sobie miejsce. Wygląda na biedną. Aż żal na nią patrzeć. Nie znoszę być nowa w szkole.
Podnieśmy te pokrywki, dobrze? Wafelek do lodów bez lodów. Ale szybko się pojawiłeś. Oto dodatki dla pani. Wyglądają wspaniale, czyż nie? Ale nie mam lodów. Chwila, już wiem, co zrobię. Wskakujcie do środka. A teraz... Oczywiście rozpuszczona czekolada. Wypełnię po brzegi. A na wierzch położę pączka. Widzieliście kiedyś coś równie pięknego? Ja nie dostałam takich słodkości. Za oknem sypie śnieg. No tak. Zaraz wracam. Gdzie ona poszła? Hej! Cały ten śnieg jest za darmo. Niewiarygodne, co? Wystarczy go trochę ukształtować. Urocze, prawda? Czy ja wiem? Tym razem na pewno wygram. Wow! Czuję się, jakbym miała urodziny. Fuj! Och, nie zasmakowało jej. Lubię pączki. No to mamy zwycięzcę.